Wałbrzyska Galeria Sztuki B W A zaprasza na pierwszy w tym roku wernisaż w Centrum Ceramiki Unikatowej. Powrót do domu, Homecoming, to zbiór prac Agaty Dimasternak, na który składają się cztery cykle mocno nacechowane emocjonalnie przez silne przeżycia, których doświadczyła artystka. Agata Dimasternak jest współczesną polską artystką mieszkającą w Londynie. Działa w dziedzinie malarstwa, rzeźby, animacji i instalacji. Jej sztuka odnosi się do tematów tożsamości, spirytualizmu i transformacji, wywodzących się z doświadczeń samej artystki. W swojej twórczości Agata Dimasternak bada zagadnienia granic między życiem a śmiercią i odzwierciedla transcendentny akt przekraczania sfery dusz żyjących w ciele.
Wystawa będzie złożona z czterech serii moich prac, które łączą się spójnie w jedną całość. Jest to opowieść o wędrówce mojej i z, z moimi zmaganiami z chorobą, ale też wychodzeniem z niej, więc proszę się nie przerazić. Jest dużo pozytywnych aspektów w niej i mam nadzieję, że każdy coś znajdzie dla siebie.
Od wielu lat artystka zmaga się z poważnymi dolegliwościami. W wieku szesnastu lat zdiagnozowano u niej guza, naczyniako-tętniaka w lewej połowie twarzy, powodującego silne krwawienia. Wówczas dawano jej dwa lata życia. Po pewnym czasie lekarze zmienili diagnozę na wyjątkowo rzadką chorobę A F M. Agata Dimasternak ma za sobą ponad czterdzieści operacji, ale mimo wszelkich przeciwności nigdy nie przestała tworzyć, a jej sztuka odzwierciedlała stany, w jakich się znajdowała na poszczególnych etapach choroby. Jej historia poruszyła reżyserkę Małgorzatę Kozerę, która postanowiła nakręcić o niej dokument, który zdobył liczne nagrody na festiwalach filmowych. Można go obejrzeć na portalu Wałbrzych dwadzieścia cztery. W ramach wystawy zaplanowano również kilka projekcji dla wałbrzyskiej publiczności.
Na pierwszy pokaz zapraszamy dwudziestego szóstego stycznia podczas trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Największy wpływ na twórczość i całe życie Agaty Dimasternak miało doświadczenie z pogranicza śmierci, podczas którego artystka twierdzi, że oddzieliła się od swojego ciała. Więcej na ten temat usłyszycie w podcaście Dzień Dobry Wałbrzych. Wystawie towarzyszyć będzie wydawnictwo, które uzupełnia wiele kontekstów do prezentowanych prac.
Będzie to szkicownik Agaty, która, który powstawał podczas jej licznych pobytów w szpitalu z wieloma przemyśleniami, komentarzami, także też polecam.
Na wernisaż zapraszamy w najbliższy piątek, siedemnastego stycznia, do Centrum Ceramiki Unikatowej w Starej Kopalni. Start o godzinie osiemnastej.